Właśnie grzeją tutaj koledzy Ursusa C45. W środku jest grusza, którą trzeba podgrzać do czerwoności. Za chwilę będzie ekran w parze, więc proponuję troszeczkę z boku stanąć. Jeżeli jest taki dym, to znaczy, że jest za mało. Grzejemy ogniem. Dla widzów jest to bardziej efektowne, aczkolwiek dla tego rolnika, który tym jeździł, to było utrapienie. A jak szedł traktorzysta do knajpy, to zawsze zabierał tylko kluczyk za sobą. To jest kluczyk, więc zabierał i nikt już nie odjechał tym traktorem.
Kluczyk do traktoru. Nie odjechał. O. I rozrusznik w zielonej koszulce.
Tak, tak. No i poszło.
Siemaneczko, słuchajcie, drugi odcinek z Kąkolewic, magazyn wystawowy Polskiej Motoryzacji. Jacuś opowiedział nam we wcześniejszym odcinku o dzikach i Ursusach, a teraz nam powie o Ursusie C45, Jacku, tak?
Tak. Za dużo nie wiem, ale coś mogę powiedzieć.
No, najważniejsze, żeby odpalić go, no.
Właśnie grzeją tutaj koledzy Ursusa C45, bo to jest stara wersja Ursusa. Generalnie to się benzyną grzało, ale w tej chwili łatwiej jest już i szybciej gazem, więc nie ma problemu. W środku jest grusza, którą trzeba podgrzać do czerwoności, ze względu na to, że nie ma tutaj świecy żarowej. To robi za świecę żarową. Jeżeli to będzie czerwone, ropa kiedyś, a w tej chwili olej napędowy się zapali i zaczyna to chodzić. Zaraz wam powiem, kiedy wiadomo, że jest już dosyć zagrzane. Odkręcamy kran, podpompowujemy lekko, grzejemy cały czas. Kran od wtrysku nieruszany, bo on jest ustawiony. Odpowiednią ilość trzeba dokręcić, odkręcić, ale tego się nie rusza generalnie. Żeby sprawdzić, czy jest już zagrzana grusza, powinno się odkręcić tutaj korek. Generalnie korek oryginalny powinien być z ołowiem. A zaraz wam powiem, dlaczego z ołowiem. Tu w korku powinien być ołów. Dlaczego? Dlatego, że nieraz bywało, że ciągnik się przegrzewał. Jak była temperatura za mocna, wytapiał się ołów i nie powodował rozwalenia silnika, tylko rozprężenie ciśnienia w środku. I teraz, żeby zobaczyć, czy jest już, powiedzmy, za chwilę będzie ekran w parze, więc proponuję troszeczkę z boku stanąć. Kaziulek, poruszasz? Jeżeli jest taki dym, to znaczy, że jest za mało. Musi być para, taka normalnie mgła. Więc jeszcze chwilę poczekamy, żeby nam to odpaliło, jakby, jak to się mówi, za pierwszym razem. Poczekaj, Kaziulek.
Jeszcze chwilę musimy poczekać, bo jest za zimny. On już kilka minut, kilkanaście minut tutaj grzany jest, ale niestety jeszcze musimy chwilę poczekać. Dobrze mówię, Kasiu?
Tak jest, musi osiągnąć swoją temperaturę.
Tak.
Tutaj nic się nie przyspieszy, nic się nie opóźni.
Ten stożek powinien być, jak to mówią, wiśniowy. Wtedy ta ropa, po staremu mówię, ropa się powinna zapalić.
I jednocześnie uruchomienie.
Tak, odbija, no i potem on już samoczynnie, grzanie można zdjąć, on już sobie radzi wtedy sam. To jest silnik dwusuwowy, słuchajcie, średnio prężny, więc on tu wielkiego ciśnienia nie wytwarza, ale sobie radzi po podgrzaniu. Nowsza wersja miała tutaj świecę. Tutaj była świeca zamontowana. Tutaj był przełącznik na benzynę i najpierw się odpalało na benzynę, na iskrownik. Świeca cały czas dawała iskrę. I jak dochodziło do sprężania, wtedy to benzyna wybuchała, odpalało się, przełączało się na ropę, wyłączało się prąd od cewki i wtedy nie trzeba grzać. A to jest stara wersja, więc
Grzejemy ogniem.
grzejemy ogniem. Dla widzów jest to bardziej efektowne, aczkolwiek dla tego rolnika, który tym jeździł, to było utrapienie, bo jak na chwilę poszedł do sklepu, wrócił, trzeba było go jeszcze raz grzać.
Uciążliwe, tak jest. O, już, już, już.
Możemy spróbować?
Możemy spróbować.
Ale zrobimy próbę, słuchajcie, ale nie dajemy gwarancji, że odpali, dobra? A jak szedł traktorzysta do knajpy, to zawsze zabierał tylko kluczyk za sobą. A co to jest kluczyk? To jest to.
Pokaż to może.
To jest kluczyk, więc zabierał i nikt już nie odjechał tym traktorem.
Kluczyk do traktoru. Nie odjechał. O. I już możemy wyłączać gaz.
Chciałem powiedzieć, że jak odpalił, odbił do tyłu. Nie wiem, czy zauważyliście, że ja go próbowałem wyłączyć.
Dlaczego? Dlatego, że jak jest jeszcze zimny w miarę, on może odbić w drugą stronę. Nie może chodzić w drugą stronę, z tego względu, że pompa olejowa jest napędzana tylko w jedną stronę. By się zatarł za chwilę. Więc trzeba go wyłączyć, tak jak ja to zrobiłem, i spróbować go włączyć jeszcze raz, ale to nie jest prosta sztuka. Nie zawsze się udaje. Dzisiaj się udało na szczęście. Nie daliśmy plamy. I teraz już chodzi do przodu, więc można spokojnie nim jechać. Kaziu, weź nim się przejedź kawałek.
Mogę spróbować.
Przejedź się, pokażemy, jak jeździ. Bo jak chodzi w drugą stronę, wtedy ma jeden bieg do przodu, 4, 3 do tyłu, więc zademonstrujemy, że dobrze chodzi, dobra? Proszę bardzo. Kazimierz Fonze z skansenu w Łochowicach sam złożył ciągnik od śrubki, także kawałek się przejedzie. Mamy tu wśród nas kilku dzikowców, ale też kilku Ursusa 45, więc warto zobaczyć naszego kolegę. Składany kilka lat temu przez członków skansenu w Łochowicach i naszych przyjaciół, specjalnie dla konkursu, dla pana Janka Kubackiego. To był totalny złom, który no trzeba było rozebrać do śrubki. Piękny sprzęt, którego warto ożywić. Nie jest to, powiedzmy, tani sport, jak to my mówimy, ale ta historia to już jest na wymarciu, więc kto może, to ratuje taki sprzęt. Taka ciekawostka, młodzi w zeszłym roku, we wrześniu takim Ursusem jechali do zrobionym właśnie przez kolegę Kazimierza. Przez Kazia, tak. A w tej chwili młody kupił już takiego, nie? Ja mam takiego, więc jest tego. No staramy się, żeby to zachować.
Może tak nie jeździmy na co dzień, ale to też jest kłopot z transportem tego. Kiedyś jeździłem za częściami do tego Ursusa i znalazłem gościa, który opowiadał, że pojechał na złomowisko, stanął na wadze, zobaczyli ile tego waży, facet zapłacił i mówi do gościa, niech zjedzie tam gdzieś na bok, żeby po prostu nie stał na wadze.
Tutaj nie, w ogóle jest inaczej, tu jak ruszasz sprzęgło, dupa ci ucieka. Ha. Nie, ja mam nowego typu, nie? I wiesz. Tu. Znaczy rozrusznik się tu uruchamiało, nie?
Ale jak się oglądał za siebie, to tego gościa już nie było.
O.
Więc tylko się pozbyć i tak dalej. A w tej chwili wszyscy szukają, wiadomo. To jest no, historia, więc historia jaka by nie było, czy była ładna, piękna, czy brzydka, trzeba o nią dbać i przypominać.
Dawaj jeszcze raz. <laughs>
Teraz młodzież, tak, kluczyk wziął do odpalania, to znaczy kierownicę.
I rozrusznik w zielonej koszulce.
Tak, tak. No i poszło. Nawet nie trzeba było długo czekać, z tego względu, że jest ciepły silnik i zobaczcie, jak można odpalić Ursusa, jak jest gorący. Także coś niesamowitego. Widziałeś?
Elegancko.
A wbrew pozorom w ogóle nie trzeba siły używać do tego. A zanim doszli do produkcji, to jak mówi tutaj kolega, projekt na pewno był sprzed 100 lat.
Mam na myśli konstrukcję silnika i zasady działania.
W 1947 roku pierwszy Ursus wyjechał na defiladę pierwszomajową. Złożony z części po niemieckim Lanz Bulldogu, więc nie było napisu Ursus, tylko był zeszlifowany napis Lanz Bulldog i był napis PZ Insztak, Polskie Zakłady Inżynieryjne, tak jak były przed wojną.
Tak. PZI. Tak, w Warszawie.
I pokazano, że już jest produkcja, że kraj dochodzi do produkcji, ale nie było tego napisu, tylko była czysta ściana i był napis P.
Polski ciągnik.
Niedawno
PZI.
Tak.
obchodziliśmy stulecie Ursusa, nie?
Tak, stulecie Ursusa.
Tak.
Braliśmy udział nawet w takim spotkaniu w Ursusie na dzielnicy Ursus, przy takim ryneczku, gdzie udostępniono nam ludzi mnóstwo, mnóstwo.
Walczyliśmy o to.
Dwa razy tam byliśmy. Nie wiem, czy się...
Dwa zloty odbyły się w Ursusie tylko.
Tak, dwa razy się to odbyło.
Ursusa, nie?
I były tylko Ursusy, nawet te dwa małe Ursusy, takie 308.
Stricte Ursusa.
Jechaliśmy właśnie tutaj z kolegą Wiesiem, ubrani w te fartuchy brygadzisty.
I popędzaliśmy. Raz mi się zepsuł, stanąłem potem jemu, ale dojechaliśmy do końca, nie? Także i nikt nie wiedział, co to za Ursusiki jadą tam, bo nikt ich nie znał, nie? Pomimo, że to Warszawa, że to Ursus.
Słuchajcie, odpaliliśmy Ursusa, 45 już jakieś służby jadą.
Tak. No bo może decybele przeszły, tak.
Chyba dym albo dym poleciał.
Albo decybele, tak jest.
Albo tak, albo tak, albo tak.
No właśnie.
Ten napis też się zmieniał, słuchajcie. Był napis Ursus. Kaziu przypomnij mi, jakbym coś pomylił.
Tak.
Był taki mały, taki napis, tutaj był Ursus.
Ursus, tak.
Potem ZMU, Zakłady Mechaniczne Ursus.
Zakłady mechaniczne Ursus, tak.
Nie wiem, czy ten nie był pierwszy.
Możliwe.
I później była nazwa Gorzowskie Zakłady.
Bo produkcja została przeniesiona do Gorzowa Wielkopolskiego, nie?
To była tak do Gorzowa. To było takie G.
GZM.
Tak, tak, to był napis G tutaj na tym, nie?
Tak. Poszedł do modernizacji ten ciągnik i w Gorzowie go produkowano do 65 roku. Nie?
I 451 już zakładano rozruszniki, można było go odpalić na akumulator i czar prysł.
Tak. Zakończył. Tak.
<laughs> Dla nas teraz oczywiście, nie? Pierwsze Ursusy miały dwa zbiorniki tylko, bo był olej tylko i
I paliwo.
paliwo, znaczy się ropa, no kiedyś ropa, teraz
Diesel.
Ropa i jeszcze oliwa pisało.
Tak.
tak, jeszcze oliwa, tak.
Nie olej, tylko oliwa.
A potem, żeby odpalać na benzynę, dołożono jeden zbiornik i były już w trójkącie. Jeżeli chodzi o po co ten olej tam, to olej, pompka kropelkuje do smarowania silnika, bo to jest silnik dwusuwowy, żeby się też nie przytarł.
Do smarowania silnika. Jak ktoś miał komara kiedyś, to wie, co to jest dwusuwowy silnik.
Tak, tak.
Zasada pracy jest taka sama, smarowanie troszkę inne, bo tam szło paliwo z olejem przez silnik, a tu jest silnik smarowany stricte specjalnym tak zwanym układem.
Tak. Tam była mieszanka, a tutaj jest osobno jedno i drugie, ale się miesza przy tłoku.
Tak, tak. No bo w dieslu nie da się mieszanki zrobić olejowo-paliwowej.
Jeszcze taka nowość, bo to był silnik nie wysokoprężny, tylko średnio prężny.
Średnio prężny, tak.
Tak, tak.
Bo jego stopień sprężenia był bardzo niski. Żeby to zapuścić, to trzeba było podgrzać gruszę.
Tak, tak.
Od gorączki to się zapalało, bo na zimno to by 2 lata
Tak.
Nie da rady.
by
Nie da rady.
No dobra, dobra, ale to
nawet nie zapalił.
I taka różnica jeszcze, pierwsza wersja była jeszcze podobna do Lanz Bulldoga, a te nowsze miały takie cygaro już proste, to była już polska myśl techniczna wprowadzona do tego ciągnika.
Polska myśl. Tak jest.
Inny tłumik zastosowano. Także zdjęto komin, nie było już komina, tego tutaj od powietrza.
Zasada ta sama. Od powietrza, filtra.
Dlaczego taki wysoki, słuchajcie, komin do powietrza? No jak myślicie? Rolnik jeździł po polu, żeby kurzu nie łapać, to jak najwyżej, żeby nie łapało. A później były tu już inne filtry.
Najbliżej twarzy, tam gdzie rolnik oddychał, tam i traktor oddychał.
Tak.
Bo jeżeli tam było za duże zapylenie, to traktorzysta też uciekał tego kurzu.
Inne filtry, tak. Inne filtry zamontowano, więc już nie było tego komina i ten komin był prosty, nie?
<laughs> Zastosowali, tak. Komina nie było potrzeba. Nie?
Także i taka mniej więcej różnica jest.
No dużo, dużo jest takich tutaj, nie?
No i dołożono błotniki, które zakrywały oczywiście opony, ale to już mówię 451.
O, później już 451. Po tej modernizacji, która poszła do Gorzowa Wielkopolskiego. Nie? Tam już doszło do, załóżmy, założenia nawet kabiny.
Kabiny, komina.
Ale kabina to była taka plandeka i okienka plastikowe, ale już nie było przewiewu, przeciągu. Nie?
No i jeszcze na koniec wam powiemy, że ta wersja miała belkę sztywną, bo to z Lanza Bulldoga zerżnięta, więc nie było resora.
Tak jest.
Jeździło się jak na wozie drabiniastym. Tak, zamiast resora była taka, jak tutaj belka prosta, bez niczego.
Belka sztywna.
I to, i to, i to, i to jeździło.
Sztywna oś.
Każdy to wyrzucał. I ostatnia wersja była belka zmieniona już na taką bardziej podobną do tradycyjnych traktorów, do Zetora, do Ursusa 328.
No, podobna do tradycyjnych już ciągników.
Taka modernizacja w ciągu tych kilku minut, mogliśmy powiedzieć, o takich, które były widoczne na zewnątrz oczywiście. Thank you. <laughs>
Też nie okej.
Słuchajcie, dziękujemy. Tych panów Kazia i Jacka można słuchać godzinami.
Proszę bardzo. Tak jest.
Ogromna wiedza o tych traktorach, o tych ciągnikach polskich przede wszystkim. Słuchajcie, ale co jest najważniejsze, że to jest jednocylindrowy traktor, który ma...
Jednocylindrowy.
To, co mówiłem, 10
Słuchajcie, wyobraźcie sobie jedno wiaderko, czyli powiedzmy 10 litrów i tak samo tutaj wygląda cylinder, czyli jedno
Poziomy, poziomy.
pojemność.
wiaderko, pojemność, jeden tłok, hula takim wiadrem po prostu
I jeszcze poziomo chodzi.
Tak.
i poziomo chodzi. Dlatego chłopaki, dziękujemy bardzo.
Jest to dosyć ciekawe. Nie?
Dziękujemy.
Jakby trzeba było szczegółowych informacji, to do śrubki mogę opowiedzieć.
Jak mamy się kontaktować z wami?
Możemy opowiedzieć do śrubki.
Skansen Łochowice.
Skansen Łochowice gdzieś tam jest.
Jak macie jakieś pytanie, piszcie do chłopaków.
Jest dużo fajnych chłopaków w Polsce, którzy też znają się na tym, robią, więc jeżeli będzie kłopot, żeby gdzieś uzyskać wiedzę, to do Kazia, do mnie mniej może, <laughs> ale do Kazia.
Kontakt. Jeśli nie chwalmy się, bo są lepsi od nas.
Aczkolwiek też coś tam wiem.
Nie? A jeśli chodzi o dziki, to kolega Wiesiu.
A jeżeli chodzi o dziki, to Wiesiu to jest tam.
Ja myślę, że to jest skupisko fachowców naprawdę, <laughs> bo takiego miejsca to no, ciężko znaleźć w Polsce. Dlatego was tu serdecznie zapraszamy, przyjeżdżajcie, Kąkolewice, miejsce naprawdę bardzo ciekawe. Michał, od 10 do 17 tu czynne jest?
Od 10 do 17 codziennie, w niedzielę, w soboty, niedzielę, weekendy również jest czynne, także zapraszamy wszystkich.
Codziennie, od 10 do 17. Tak. A jak już wywołaliśmy cię do odpowiedzi, to jeszcze Michał nam pokaże żubra, którego też tutaj w muzeum macie.
Śmiało.
Odcinek kończymy. Jacuś, Kaziu, Michał, bardzo dziękujemy. Zapraszamy do odcinka kolejnego z tego miejsca ciekawego.